Dobrze się ostatnio bawili. Koniecznie trzeba tu posprzątać.
Mamo.
Musimy z tobą poważnie porozmawiać.
Ojejku, a co się stało? Coś się przypaliło na kuchni.
Nie.
Mamo, musimy powiedzieć ci całą prawdę. Jesteś strasznie cringe'owa.
I ciągle robisz nam obciach.
Sponsorem odcinka jest nasza księgarnia, wydawca książki Pucio robi porządek, którą napisała Marta Galewska-Kustra, a zilustrowała Joanna Kłos. Kacperku, ja muszę sobie tutaj porozmawiać z dziewczynkami. Weź, poczytaj proszę książkę w swoim pokoju. Potem do ciebie przyjdę, okej? My tu sobie porozmawiamy.
Mamo, za trzy dni przychodzą do mnie koleżanki.
A do mnie za tydzień.
I musimy ustalić kilka rzeczy.
Zaraz, zaraz. A co to znaczy cringe'owa?
Cringe'owy to znaczy obciachowy.
I dlatego postanowiłyśmy ci zrobić szkolenie pod tytułem Jak nie robić obciachu nastolatce.
Co? Szkolenie? Zwariowałyście?
Tak, mamo, szkolenie. Po pierwsze.
Nie możesz mówić slangiem młodzieżowym ani ubierać się jak nastolatka.
Kiedy ja niby coś takiego robiłam?
To ja ci, mamo, przypomnę. Mamo, jesteśmy już!
O, elo, elo, trzy dwa zero, ale macie to outfity, mordeczki. Essa, essa, to będzie beka iks de Tonara.
Patrz, nie słuchaj jej. Mamo!
Kolejna rzecz. Koniec z bzium.
I Juju, czemu ty nas nazywasz jakimiś przezwiskami dla bobasów? Mamo, czy my możemy przyjść z dziewczynami coś zjeść?
Oczywiście, Kluseczko. A gdzie jest Bzium? Bziumka! Bziumka, chodź!
Ktoś mnie wołał?
Twoja mama cię nazywa kluseczką?
Mamo, nie mów do mnie bzium!
Ale o co wam chodzi? To jest takie słodkie. Zawsze tak do was mówiłam. Bziumku i Dżudżu.
Nie, to nie jest słodkie.
Wcale. Mamo, nie wolno ci wyjmować żadnych albumów z naszymi zdjęciami z dzieciństwa, jak są nasze koleżanki.
A wszystkie śrubki są dokładnie posegregowane, żebym się nigdy nie mylił.
Mamo, przyszłyśmy coś zjeść.
O, dobrze, że jesteście. Słuchajcie, bo mam album ze zdjęciami z waszego dzieciństwa, to może koleżanki by chętnie obejrzały.
Tak, chętnie.
Nie, to jest bardzo głupi pomysł.
Nie no, co ty, Hania? Chodźmy.
Bardzo ładne zdjęcia. Chodźcie, pokażę wam. Zobaczcie, a tu Hania jak miała tydzień e, od urodzenia. Wyszłyśmy ze szpitala. Słodka, prawda?
Wygląda trochę jak mały gremlin.
No trochę może, trochę, ale słodka. <laughs>
Przesadzacie. Miałyście świetne dzieciństwo i byłyście super, jak byłyście małe i słodkie. <laughs>
Nie rozmawiamy o szkole, o nauczycielach,
O cenach i o lekcjach.
o niczym.
Nie no, gdzie dziewczyno? Jakiej szkole?
Tak, mamo, to ja ci powiem.
No, mam nadzieję, że smakuje Wam kolacja. A powiedzcie mi, czy Wy też macie takie problemy z geografią?
Mamo,
Bo Hania mówi, że wszyscy mają problemy, no bo same jedynki dostajesz. A u Was jak jest?
mamo, przestań!
Nie, ja nie pamiętam takiej sytuacji. Przecież Wy od razu biegniecie na górę i ja Wam w ogóle nie przeszkadzam.
Tak, że niby nam nie przeszkadzasz? A co z tą sytuacją, kiedy do nas przychodzisz po brudne rzeczy do prania, jak są u nas goście?
O, jesteście dziewczyny, nie przeszkadzajcie się sobie tutaj. Haniu, chodź na chwilę. Słuchaj, czy ty ale takie brudne spodnie miałaś, całe poplamione, ja pranie robię, możesz...
Ona tak tylko żartowała.
Kolejny punkt. To, co my tobie mówiłyśmy, to ty to słyszałaś, nikt inny nie musi tego słyszeć.
Musisz to zachować dla siebie i nie możesz pod żadnym pozorem mówić o tym przy naszych koleżankach.
No też mi wielkie tajemnice, nic złego nie powiedziałam. Przesadzacie. A słuchajcie dziewczyny, bo Hania mi opowiadała, może wy też znacie tą dziewczynę, co takie miała strasznie krzywe zęby i z ust jej było czuć.
Proszę pani, ale ja już mam aparat i już nie mam problemu z żołądkiem.
A, to ty byłaś. To wam jeszcze herbaty zrobię.
Mamo, masz zakaz sprzątania, jak są u nas znajomi.
Musisz się zrelaksować, nie wiem, nalać sobie herbaty i obejrzeć na przykład film.
Super dziewczyny, gdybyście nie robiły takiego bałaganu, nie byłoby co sprzątać i miałabym więcej czasu dla siebie. Ale tak nie jest.
O, koleżanki są u mnie, przestań.
Co? No to tylko na chwilę, no bo trzeba tu za mną odkurzyć. Ale oj, ale...
Można posprzątać, ale po wizycie znajomych.
No właśnie. I kolejny punkt. Nie możesz gadać o kompromitujących nas rzeczach, jak są goście, bo czasami może coś usłyszeć niechcący.
Oj, raz mi się zdarzyło. Bez przesady.
Nie wiem, kto przyniósł do domu wszy. Dobrze to wyleczyliśmy, ale muszę mieć jakiś zapobiegawczy lek.
Dobra, chodźcie dziewczyny.
No nie no, trzeba jakiś dobry lek na to wziąć, żeby to po prostu w ogóle już nigdy nie wróciło. Nie wiem skąd. To co mam kupić? Aha, dobra, nie, te wszy to straszna zakała. To co stosowałaś? To, dobra, dobra, nie, to straszne cholerstwo jest, no.
Nie, słuchajcie, mama to głupoty totalne gada o tych wszach. Ja i takich nie miałam, a poza tym y, jej się coś wydawało, nieważne.
O jeden raz za dużo.
Następna rzecz. Nie rozmawiamy o chłopakach, jak są koleżanki.
O Jezu, taki jesteś łobuziak. Hania, telefon swój dzwoni. Hania! Hania! Halo, cześć Karolina, tu mama Hani dzwoni. Wiesz co, ona nie, nie schodzi. Zaraz, zaraz ją zawołam, zaraz przyjdzie. A słyszałam, że dzisiaj jakieś większe wyjście macie. I z chłopakami. O, i ten Krzysiek będzie. No, słyszałam, on się Hani bardzo podoba. No, już wołam Hanię. Hania! Hania, poczekaj chwileczkę. Hania, chodź, Karolina dzwoni.
Mamo, czemu odebierasz mój telefon? Co? Halo? Nie, to nie tak. Moja mama znowu coś zmyśla. Nie, on mi się nie podoba. Ja wiem, że on ci się podoba, ale on mi się nie podoba.
Następny punkt to, mamo, nie możesz tańczyć ani śpiewać.
Ale ja ładnie śpiewam i tańczę, więc w czym problem?
Mamo, proszę cię.
Last Christmas I gave you my heart, but the very first day and gave me away. This year I gave you for here a heart pressure.
Dobra, dziewczyny, przyjdziemy później.
Oh. To co? Koniec szkolenia już? Teraz ja mogę coś powiedzieć?
Nie. No bo możemy już zakończyć temat koleżanek i przychodzenia gości do domu. Ale ty jesteś w stanie nam narobić siary, nawet jak nikogo nie ma. Tylko robisz to na przykład przez internet lub przez telefon. Pamiętasz, jak ostatnio gadałaś ze swoją koleżanką?
Pamiętasz te wakacje nad morzem, ale było super, jaka pogoda. Dziewczyny do tej pory to wspominają tą wodę cieplutką.
Mamo, kończ, chcemy oglądać.
A pamiętasz, jak z Jacusiem w trójkę siedzieli w błocie na golasa, cali umazani? O, jest Jacek u ciebie? O, to może porozmawia. Hania, ty pamiętasz Jacka? Może porozmawiasz z nim. Pamiętasz Jacusia tam nad morzem, żeście się bawiły? Masz.
Halo? Cześć.
Mamo, i proszę cię, nie komentuj postów naszych koleżanek.
To co, koniec szkolenia?
No.
To teraz ja wam coś powiem. Halo.
Dobra, mamo, nie, bądź, nie bądź cringe'owa i spokojna głowa. Dobra.
O, aha, mamo, właśnie mi się przypomniało jeszcze jedna rzecz. Nie wysyłaj nam takiej rzeczy. To jest na serio cringe'owe.
No ale lubicie kotki? To takie słodkie było.